Czekał nas wreszcie koniec korków.
Ale dlaczego? Dlaczego?
Got another dry, sun-filled week coming your way, Night City. Soak in that sun while you can. There's a cold front moving in. Prepare for cooler conditions as we head into the weekend.
When danger lurks, trauma. Sign up for our platinum plan today because you know you're worth nine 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 Trauma Team. Don't forget, you're worthy.
Hej, Vi! Zaraz zaczynamy! Jak tego musisz y, do kibla, to teraz, bo potem to już nie będziemy przerywać.
Dzięki za troskę. Możemy zaczynać.
No nie możemy, bo musisz wejść na strzelnicę. No, ustaw się, raz, raz. No okej. Ilu was przyszło? Tylko sześcioro. Słabo. No, trudno się mówi. <clears throat> Zasady są proste, tak? Strzela się do celu. Obojętnie jakiego. Można walić mm, do tarczy na torze sąsiada. Kto ich trafi najwięcej, ten wygrywa. Tarcz, znaczy nie sąsiadów. A, no i tylko broń małokalibrowa. Nie wyciągać mi tu karabinów szturmowych ani rakiet ziemia-powietrze. E, jasne? Nagroda główna to pistolet. Ale taki, no, cudo. Cudo, kurwa, mówię.
No dobra, kończę, bo się wzruszę. Gotowi? Trzy, dwa... Ej, co to kurwa? Gdzie mi z tą dubeltówką? Mówiłem, tylko broń małokalibrowa!
Zapomniałem pistoletu, został w drugiej kurtce.
Dlatego właśnie broń trzyma się w kaburze! Kaburze! Wypierdalaj mi stąd, ale już!
I kurwa, koleś, wrzuć na luz! Idę, no, idę.
Perły przed wieprze, kurwa. Dobra. Trzy, dwa, jeden! Do celu, Wi! Do celu! Nie po ścianach! Ładnie, Rudy! Dajesz, dajesz, dajesz! Połowa już za wami! Wi, ogarnij się, kurwa! Co to ma być, Lisa? Okularów zapomniałaś? Jeszcze piętnaście sekund! Ostatnia szansa, Wi! A, zapach prochu i gorącego ołowiu! Stop! Stop wszyscy! Koniec! Pierwsze miejsce Rudy. Drugie miejsce Lisa. Reszta jest kurwa do niczego. Patałachy! Ręce opadają. Przykro mi, Wi. Myślałem, że pozamiatasz towarzystwo, ale widać nie jesteś tak dobra, jak sądziłem.
Wiesz co? Pocałuj mnie w dupę, Wilson.
Ej, ej, bez takich. Myślisz, że ja się dobrze bawię? Chuja dał ten konkurs, wiesz? Nic nie sprzedałem. Nic.
Może trzeba było nie wyzywać potencjalnej klienteli od patałachów.
Może tak, ale kurwa, broń trzeba szanować. Jak ktoś nie umie strzelać, to niech tego nie robi. Ech. Ach. Trzymaj się, Wi. Do zobaczenia.
Pokrywa trzysta trzydzieści procent dziennego zapotrzebowania na witaminy.
Kogo ja widzę? Może nową spluwę?
Kabu! Sojasil Magistador! Eksplozja smaku!
Problemy? Jakie kurwa problemy? Marga. Najlepsze szlugi w Nice.
Raz na jakiś czas zdarza się krytyczny błąd. Ciało obce instaluj na własną odpowiedzialność.
Chcesz pogadać o wczoraj?
Widziałam w mieście dziwny obraz i pomyślałam sobie, że to coś z twojej branży.
Jak wyglądał?
Zarejestrowałam skan, obejrzyj sobie.
Wielkie arkanum Tarota. Wyższa siła udziela ci wskazówek.
Wielkie Arkanum? Co to jest?
Karta Tarota, archetyp. Wiedza zaszyta w symbolu albo etap w wędrówce przez życie. Wybieraj.
Mówisz, że jakaś siła wyższa przemawia do mnie przez symbole Tarota?
Albo do Silverhanda, albo do obojga naraz. Bo przecież teraz we dwoje tworzycie jedno.
Byłoby łatwiej, gdyby siła wyższa mówiła jaśniej.
Świat jest labiryntem złudzeń, a światłu nie jest łatwo przebić się do środka więzienia, w którym żyjemy.
No dobrze. To co mam zrobić z wskazówką, której nie rozumiem, otrzymaną od siły, której nie znam?
Na twoim miejscu rozglądałabym się za kolejnymi znakami. Tarot opisuje drogę, więc idź tą drogą.
Nie, nie kupuję tego. Wybacz, ale nie wierzę w mistyczny przekaz spoza świata.
Na twoim miejscu nie ignorowałabym znaków. Szukaj innych obrazów. Na pewno miejsca, w których je znajdziesz, mają z nimi związek. Rozmyślaj o tym, co zobaczysz. Myślę, że te znaki mają za zadanie pomóc ci zrozumieć prawdę.
Akurat zrozumienie prawdy jest daleko na liście moich priorytetów.
Gdy przyjdą trudne chwile, będziesz musiała zdecydować, jaką drogę obrać. Wtedy wszystko zrozumiesz.
No nie wiem.
Wróć do mnie, gdy zobaczysz już wystarczająco wiele. Pomogę ci wyjaśnić, co widziałaś.
Wiesz, widziałam jeszcze więcej tych dziwnych murali.
Nabrały sensu? Ułożyły się w historię?
To jedynie obrazki z tarota. Prawdę mówiąc, myślę, że mój mózg psuje się nieodwracalnie.
Tarot jest opowieścią o wędrówce głupca. Pokaż mi, co dotąd odkryłaś, a powiem ci, co cię jeszcze czeka.
Spójrz.
Hmm, brakuje dwóch arkanów. Sądu ostatecznego i diabła. Myślę, że oba związane są z kluczowym momentem twojego życia, który nastąpi niebawem.
Czym jest sąd ostateczny?
Jedną z możliwych przyszłości jest odkupieniem, transformacją, przebudzeniem. Anioł z trąbą wyznacza kres dawnych czasów i wzywa do odrodzenia, nowego początku.
Wolałabym uniknąć diabła na swojej drodze, cokolwiek on oznacza.
To karta drzemiących w człowieku pragnień, ale też woli przetrwania.
Nie brzmi to aż tak złowieszczo.
Diabeł reprezentuje również fałszywy świat, pułapkę pragnień.
A o co chodzi z wędrówką głupca?
Głupiec to ty i Silverhand. Przeszliście razem długą drogę. Odkryliście swój potencjał.
Gdzie zmierzamy?
Waszym celem jest świat. Ostatni arkanum. Oboje wydaliście światu wojnę, więc macie dwa wyjścia. Zwyciężyć lub zawrzeć pokój.
Wojnę można też przegrać.
Niestety to prawda.
Dziękuję. Choć niewiele zrozumiałam.
Zrozumiesz, gdy przyjdzie pora. Ja też nie potrafię wyjaśnić wszystkiego. Jedyne, co tarot do mnie mówi, to że świat osiągniesz jedną z czterech dróg.
To znaczy?
Ostatni krok wędrówki nastąpi przez słońce, gwiazdę, umiarkowanie lub diabła.
Mogę też umrzeć i nigdzie nie dojdę.
Przecież nie dopuścisz do tego. Weź to, proszę. Tylko tak mogę ci pomóc. Powodzenia, Vi. Którąkolwiek drogę wybierzesz.
Słuchaj, nie śmiej się, ale widuję w mieście dziwne obrazy. Jakby murale, ale wiem, że one nie są rzeczywiste.
Pewnie jakieś uszkodzenie Kiroshi. Mogę się temu przyjrzeć.
Nie, obrazy są złożone i jakby symboliczne.
O, w takim razie to biochip. Mózg nie radzi sobie z zalewem informacji, albo wręcz doszło do zmian w korze mózgowej.
Możesz coś z tym zrobić?
Nie. Powinnaś jak najszybciej znaleźć sposób na pozbycie się biochipu.
Cruz za szybko go skończył. Mógł to przeciągnąć.
Recuerde mantener despejadas las zonas de aterrizaje para los